Cokolwiek stało się Logenowi, trzeba go powstrzymać. Co więcej, nie możemy dopuścić do przedłużenia tej wojny.
No, to co w takim razie możemy zrobić? E, możemy jednak zjednoczyć szlachtę przeciwko Logenowi, prawda?
Mógłbym zjednoczyć tych, co nie popierają Logena. Niestety nie wszyscy są mu przeciwni. Ma potężnych sprzymierzeńców. Nie mamy czasu toczyć przeciwko niemu kampanii. Jeśli Ferelden ma mieć szansę obrony przed mrocznymi pomiotami, któraś ze stron będzie musiała się poddać.
No to zdecydowanie Logen będzie kapitulować. Ja już mu to wyperswaduję.
Zgadzam się. Logen musi zapłacić za swe odrażające zbrodnie. Ale musimy oszczędzać nasze wojska na starcie z pomiotami, nie ze sobą nawzajem. Rozpuszczę wieści o zdradzie, jakiej dopuścił się Logen. Zarówno tej tutaj, jak i tej, której ofiarą padł król. Bez dowodów będzie to jednak tylko oskarżenie bez pokrycia. Te wieści pozbawią pewności sojuszników Logena, lecz musimy połączyć je z wyzwaniem, którego Logen nie będzie mógł zignorować. Potrzebujemy kogoś o większych prawach do sukcesji od córki Logena.
Masz na myśli Alistera, bracie? Jesteś pewien?
Nie proponowałbym takiego rozwiązania, gdybyśmy mieli jakąś alternatywę.
Alistair będzie zachwycony <laughs> na pewno.
Stało się jednak to, czego nikt nawet w najczarniejszych snach się nie...
Myślę, że to doskonały pomysł, tak jest.
Teagan i ja mamy prawo do tronu poprzez małżeństwo, ale wyglądalibyśmy na oportunistów, nie lepszych od Logena. Alisterowi tron należy się ze względu na pochodzenie.
A co ze mną? Czy nikogo nie obchodzi moje zdanie?
Spoczywa na tobie ogromny ciężar, Alisterze. Bez ciebie Logen zwycięży, a wtedy musiałbym go poprzeć dla dobra Fereldenu. Tego właśnie chcesz?
Ja... Ale ja... Nie, mój panie.
Widzę tylko jedną możliwość. Zwołam zjazd możnych, na którym cała fereldeńska szlachta zgromadzi się w mieście Denerim.
Od razu się zgodził. Wspomnienie o Duncanie na niego działa.
Tam Ferelden w ten czy inny sposób zdecyduje o tym, kto będzie rządził. Wtedy będziemy mogli zająć się walką z naszym prawdziwym wrogiem. Co ty na to, przyjaciółko? Nie chcę tego robić bez twego błogosławieństwa.
Eee, zacznijmy realizować twój plan, błogosławieństwo. Czy miałem był po prostu zabić Logena po powstrzymaniu Logena przed za zaatakowaniem Redcliffe? Myślisz, myślisz, że ten pomysł ze zjazdem możnym poskutkuje? Są jakieś... Jakie są moje opcje? Zacznijmy realizować twój plan.
Dobrze więc. Wyślę wieści. Zanim jednak przejdziemy dalej, chciałbym przypomnieć o kwestii maga, opiekuna mojego syna. Rozumiem, że wciąż żyje.
Tak, jest w lochu, bracie.
Przyprowadź go, Teagan, chcę go zobaczyć.
Hmm, ciekawe. No dobra, zobaczymy.
Jowan, nie rozmawiamy teraz o tym, co zrobiłeś. Próbowałeś mnie zabić i wywołałeś straszliwą w skutkach lawinę wydarzeń. Co masz do powiedzenia na swoją obronę?
Nic, mój panie. Poza tym, że jest mi przykro. Nie spodziewam się litości za to, co zrobiłem.
Rozumiem. Szara strażniczko, masz coś do powiedzenia w imieniu Jowana?
Współpracował dobrowolnie, choć nie miał zbyt dużego wyboru. Wydaje się szczery w swoim żalu za grzechy. Nie, nie mam nic do dodania. No dobra, wydaje się szczery.
Tak? To niespodziewane. Jaki wydasz wyrok? Jako strona poszkodowana nie byłbym chyba w stanie okazać mu litości.
Oddaj go kręgowi magów. Wypuść go, niech krąg na niego poluje, jeśli zechce. Oddaj go kręgowi magów.
Mądrze powiedziane i prawdziwe. Jowanie, niniejszym oddaję cię pod opiekę wieży kręgu Maginów. Niechaj Stwórca zmiłuje się nad twą duszą.
Dziękuję, mój panie.
Czyli najprawdopodobniej zostanie wyciszony.
Wróćmy do kwestii zjazdu możnych. Przyzwanie moich wojsk i zorganizowanie sprzymierzeńców może trochę potrwać. Wolałbym zaczekać ze zwołaniem zjazdu możnych, aż wszystko zostanie przygotowane. Proponuję, byś w międzyczasie zajęła się pozostałymi zawartymi przez Szarą Straż traktatami. Jeśli mamy pokonać hordę mrocznych pomiotów, będziemy potrzebować każdego sprzymierzeńca, jakiego uda nam się zdobyć.
Świetnie. Dobra, w ten sposób właśnie skończyliśmy drugi z dużych questów, a ja wam w tym momencie dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Hej! Yo, witam wszystkich. Wracamy kolejny dzień, kolejny Dragon Age. I po ostatnim oddaliśmy wreszcie quest z Arl Eamonem, czyli wskrzesili, no nie wskrzesiliśmy go, a wyleczyliśmy go. I dostaliśmy jakąś chyba gigantyczną ilość expa. No tak widzę, że ja miałem chyba gdzieś tutaj dotąd, a teraz mamy view, view, jeszcze mi level wskoczył, który ja w ogóle mam. Nie, dwunasty, po prostu dostaliśmy umiejętności chyba. Tak jest, dostaliśmy umiejętności, świetnie. Więc ja bym chciał pułapki, rozbrajanie pułapek, będzie lepsze rozbrajanie pułapek. O, ja tylko to dostałem. Awans, świetnie. I Wynne ma magię, więc może tutaj jeden. I teraz z kolei jeden do kondycji. Nie, kondycja ci niepotrzebna. Do siły woli jeden. Uzdrowiciel. No, od czternastego poziomu dopiero będziemy mogli mieć aurę oczyszczenia. To by się przydało. To w takim razie, w co bym miałbym teraz pójść?
Paraliż, entropia. Masowy paraliż byłby przydatny. Tu nie wiem, coś mi się spieprzyło. To jest, to będzie, ale dopiero w przebudzeniu, w tym dodatku, więc dochodzi jeszcze piąty element do drzewek. Tego nie powinno jeszcze tu być. Co to jest? Ogniskowy kostur. Postać specjalizuje się bezpośrednio w atakach za pomocą kosturu, a mag otrzymuje pram... Eee. Tutaj nic się nam nie przyda, bo to nie jest mag bojowy. Hmm, gify. Gif paraliżu. Rzucające zaklęcie wyrysowuje na ziemi gif, który paraliżuje pierwszego przeciwnika, który na niego wstąpi, chyba że przejdzie pomyślnie test na odporność fizyczną. Jeden mag może podtrzymywać jednocześnie ograniczoną liczbę gifów paraliżu. Mhm, dobra. To jest olej. Olej służy do... Można, można rozlać olej, później go podpalić. Mamy rozkwit magii, który daje pobliskim przyjaciołom i wrogom premię do regeneracji many. Nie, nic nieprzydatnego. Kłujący rój to już w ogóle bez, bez sensu. Tu mamy wszystko. Co to jest? Wybuch antyma antymagii. Wybuch antymagii eliminuje wszystkie usuwalne efekty magiczne w okolicy, zarówno wrogie, jak i przyjazne. O, takie sobie. Ochrona antymagiczna, rozproszenie magii, tarcza przeciw zaklęciom. Wyssanie many, oczyszczenie many, potęga zaklęć. W tym trybie czarodziej przepełnia, czarodzieja przepełnia magiczna energia czyniąca jego zaklęcie silniejszym. Powoduje to jednak szybsze zużywanie many, spowo-, spowolnienie re-, regeneracji. Ty nie jesteś magiem bitewnym, to to nieprzydatne dla nas będzie. Uderzenie many to już w ogóle coś bez sensu. Żywa bomba jest do dupy. Zaraźliwa żywa bomba tym bardziej. Jak gramy na trudnym, to jeszcze będziemy dostawać od, e, od swoich i tak dalej. Żywienie zmarłych jest bez sensu, totalnie. Uderzenie umysłu jest, byłoby dobre. Pole siłowe też, bo możemy wyłączyć za jego pomocą i, i przeciwnika, ale i ochronić naszego sojusznika, jeśli na przykład umiera, a nie mamy czasu na leczenie. Broń telekinetyczna. W tym trybie już... Aha, to jest coś takiego jak ta płonąca broń lub lodowa, tylko że jakby obrażenia duchowe i miażdżące więzienie jest całkiem fajne. Do tego to jeszcze daleko. Żebym wolał w zasadzie chyba paraliż, wiecie, z tym masowym paraliżem. To co, słabość? Co to jest? Miazmat. W tym trybie rzucające zaklęcia otacza aura. Osłabienie obniżający poziom współczynników ataków i obrony znajdują się w pobliżu wrogów. Jeśli przeciwnicy nie przejdą pomyślnie testu na odporność fizyczną, obniżeniu ulegają także ich szybkość, także ich szybkość poruszania się. Całkiem fajne. Oszołomienie, wyssanie życia nie. Magia śmierci, przekleństwo, chmura śmierci. A, dobra, to bierzemy to. Do masowego paraliżu. Będziemy paraliżować ewentualnie łuczników wroga później. Na pewno. Wszystko, wszystko, wszystko. Bo ten kostur jest bez sensu. On tak nie atakuje. Słabość. I będziemy szli sobie do paraliżu masowego. Graj. Świetnie.
Eee, Sir Serfet. Może sobie...
Ozdrowienie Arla to dobra wiadomość dla całego narodu.
No.
Wszyscy jesteśmy twymi dłużnikami.
Świetnie. O, jeszcze są jakieś trupy, których nie pozbierałem. No proszę. Sługa, sługa. Dobra, ale w tym zamku już go przeczesywaliśmy dawniej. Fajnie się, że oni szybciej się poruszają po tym e, zaklęciu. To w takim razie wychodzimy na dziedziniec. I chciałem zrobić teraz D L C. Zobaczę jeszcze. Denerim to wiesz, plaga, dodatkowa zawartość. Królewski powiernik. Udaj się na ziemię Bana, e, Lore, Bana Lorena. Krąży plotka, według której pewien uczestnik bitwy pod Ostagarem zdołał zbiec z lochów Bana Lorena i szuka pomocy starej szarej straży. Ziemie Bana leżą na północnym zachodzie. Zbiegły więzień skrył się najpewniej w leśnych odstępach włości Bana Lorena. Świetnie, do niego musimy iść w takim razie.
Włóż w to więcej siły! Myślisz, że machasz miotłą?
I wtedy dostaniemy quest na powrót do Ostagaru. Gdzie to jest? Tutaj? Nie, przełęcz, tu jest przełęcz. Tu jest do Golema. Gom, Golem z Angmar, coś takiego. A tutaj widzimy już postępującą plagę. Lothering już zniszczony. Możemy się cofnąć do chatki Flemeth, żeby ją zabić, ale jeszcze nie jesteśmy za słabi na to. Przede wszystkim ja bym się chciał cofnąć do obozowiska i wyleczyć rany.
Mam pytanie. W jaki sposób położysz kres pladze?
Znowu? Poproszę ich, żeby sobie poszli. Planowałem poprosić grzecznie pomioty, żeby sobie poszły.
Jeśli chcesz pokonać arcydemona za pomocą dowcipu, powinnaś poćwiczyć. Zdecydowanie. Mówisz, że jesteś szarą strażniczką. Słyszałem różne opowieści o tym zakonie.
Co takiego słyszałeś?
To podobno wspaniali strategzy i niezrównani wojownicy. Na razie nie robi to na mnie wrażenia.
Zabiliśmy smoka przed chwilą. Niedawno, nie wiem czy pamiętasz. Latałeś na prawo i lewo. Też się nie wyróżniałeś. Straż, tak, Claire jest strażniczką od niedawna. A co, myślisz, że lepiej sobie poradzisz?
Oczywiście.
Aha, dobra. A, jeszcze jedno. Chciałem pogadać z Alistairem i go przekonać do siebie, więc naszej Claire, znaczy się nie do siebie. <clears throat> Mamy jakieś prezenty? Mamy. Złoty wisior z głową demona. Świetnie. Nie wiem, czy on w ogóle będzie to chciał, ale możemy spróbować. To pewnie będzie dla Morrigan. To jest tak, to jest idealne dla Morrigan. Że mi nie przyda się w ogóle Morrigan.
O, dziękuję.
No i proszę, cieszę się.
To bardzo miłe.
Fascynacja. Plus cztery, świetnie.
Srebrny Aaron. A nie, to jest nie... A jest, poczekajcie, bo znowu mnie ktoś woła. Już jestem. Więc tak. Mam plus jeden do kondycji, plus piętnaście do otrzymania efektów uzdrawiania. Przy do obrony. Plus piętnaście do efektów uzdrawiania, to jest całkiem fajne. Tarcza elitarnych gwardzistów oddziału z Redcliffe. Porównywalna z naszą, ale nasza jest jednak lepsza. Nasza jest ładniejsza, to na pewno. No, oczywiście. Nasza wygląda świetnie, do tej zbroi nawet pasuje. To w takim razie... Uff, pogadamy sobie teraz z Alistairem.
Słuchaj, zanim pójdziemy dalej, muszę ci coś powiedzieć. Doceniam, że przyprowadziłaś mnie do siostry i że... no, że mnie uspokoiłaś, kiedy odeszliśmy. Jesteś prawdziwą przyjaciółką.
No ba, to Claire to prawdziwa dziewczynka, nie?
Chciałem ci to wreszcie powiedzieć.
I nawzajem.
No, to skoro już mamy to z głowy, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
No ba, od razu jak jest fascynacja, to z innej strony podchodzą. Tak, jak do tego romansu się dążyło? Chciałem porozmawiać o pewnej sprawie osobistej.
Cóż, jesteśmy w obozie. To równie dobry moment na rozmowę, co każdy inny, prawda?
Hmm, ciekawe, czy zadziała od razu.
O, chcesz teraz? Cóż, kimże jestem, by odmówić?
Może bez gadania będzie. No i je mamy, super. Tylko że będzie cała scena, czy na razie tylko tam pocałunek jeden? Natchnienie, duża premia do kondycji. Świetnie, Alistair zdobył nową umiejętność. O, rewelka. I zgadza się, plus trzy. No, kto by się nie zgodził, jakby go kobieta całowała, nie? Mhm. Fascynacja, jeszcze nie ma. Musi być miłość, żeby było to, co chcę.
Proszę, spójrz na to. Wiesz, co to jest?
<laughs> Twoja nowa broń? Czy to podchwytliwe pytanie? To róża.
Zerwałem ją w Lothering. Pamiętam, że pomyślałem sobie, jak coś tak pięknego może istnieć w miejscu tak pełnym rozpaczy i brzydoty. Powinienem był pewnie zostawić ją w spokoju, ale nie mogłem. Pojawiłyby się mroczne pomioty, a ich zaraza by ją zniszczyła.